Tutaj dziurka, w której na razie nic nie mieszka. Troszeczkę się wsypałem, może coś przykopci. To jest druga dziurka, w której mieszkała płoteczka, tylko trzydzieści centymetrów. Jedna troszeczkę mniejsza i leszczyk. Jesteśmy na zbiorniku rejów w Skarżysku Kamiennej. I takie właśnie oto płoteczki tutaj mieszkają. Brania raczej dzisiaj nie, nie nakręcę żadnego, bo jest to taki wiatr, że nie da się po prostu papierosa zapalić nawet. Na jednej wędeczce są pinki, a na drugiej wędeczce jest czerwony robak.